Dobry wieczór, koleżanki i koledzy. Witam po dłuższej przerwie. Dzisiaj krótka relacja z mojego jeszcze 40-litrowego baniaczka. Powiem co i jak, bo troszkę się zmieniło, a jeszcze więcej się zmieni, mam nadzieję, w najbliższym czasie. Jak widzicie, cały zbiornik prezentuje się całkiem, całkiem przyzwoicie. Wyrzuciłem sporą część rogatka. No i myślę, że zbiornik bez tak dużej ilości tej roślinki zyskał na atrakcyjności, dlatego że mikrozoria, które są, wydaje mi się, niewątpliwą ozdobą tego baniaczka, są bardziej widoczne, no i wybiły się na pierwszy plan. Po ospie, już wam o tym mówiłem, ale nadal tak jest, po ospie pozbyłem się na szczęście glonu, który trapił moje czerwone roślinki, w szczególności rotale. Tych glonów już nie ma, akwarium jest od glonów czyste, co mnie bardzo cieszy, no ale nie ma glonów, to muszę dokarmiać moje otoski tabletkami ze spiruliną. Otoski też mają się dobrze. I teraz przechodzimy do meritum, czyli do obsady. Mam tutaj 10 bystrzyków Amandy, które są naprawdę świetnymi rybkami. Nie są może one tak atrakcyjne jak neony czy inne ryby, na przykład jakieś rasbory, ale są bardzo wdzięczne w obserwacji. Mają fajne, stadne zachowania, które przypadły mi jako obserwującemu do gustu. Na pewno mam w tej mojej 10 rybiej obsadzie kilka samców. No i najważniejsze, że więcej jest samic. I te właśnie ciekawe, ciekawe zachowania można zaobserwować. Oczywiście dwie moje piękne lorikarie. Tutaj widzicie jedną z nich. Tu jest następna, wisi sobie na roślince. Jeden neon, neon simulans, który tutaj chowa się w roślinności. No i z ważniejszych rzeczy nie mam już moich pielęgnic Ramireza. No, nic się z nimi nie stało, po prostu mając już za bardzo niedługo większy zbiornik, postanowiłem iść w nowe pielęgnice, inny ich gatunek.
No i zobaczymy, co to będzie, bo jeszcze do końca nie jestem pewien, co to będzie. Na razie, na tę chwilę mam w zbiorniku samca Apistogramma. To jest Apistogramma, czekajcie, zaraz wam tutaj powiem. Apistogramma macmasteri, tak, to jest samiec Apistogramma macmasteri. Bardzo ładna rybka, ciut większa od ramirezek. Kolorystycznie może nie tak atrakcyjna, ale całkiem ładna. Nie wiem, czy ten samiec tutaj się pojawi, czy też nie. Może udałoby go się jakoś wam pokazać. Więc ten Macmasteri to pierwsza propozycja. Zobaczymy, czy uda się do niego zdobyć samicę. Jeżeli uda się zdobyć do tego samca Apistogramma macmasteri samicę, no to oczywiście zostaje ta parka w moim zbiorniku. Jeżeli się nie uda, no to będziemy szukać dalej. Może to będzie Apistogramma Vieita, może Borelli. Zobaczymy, co uda się zdobyć. Jestem w kontakcie tutaj z kilkoma osobami, z kolegą ze sklepu akwarystycznego, no i tak działamy. Zobaczymy. Jeżeli chodzi o nowy zbiornik, to będzie zbiornik o długości 60 cm, tak z kawałkiem. Będzie głębszy niż ten, który mam, no i ciut wyższy. Z tego co wiem, to będzie takie 60 litrów. Mam nadzieję, że tą aranżację, jaką mam, uda się rozciągnąć o 10 cm, że nie straci ona na swoim uroku, no i będzie wszystko to, jak być powinno. Tutaj o, macie fajne zachowanie, nie udało się powiedzieć niestety, fajne zachowanie bystrzyków, które między sobą tutaj jakieś przepychanki uskuteczniały. I zobaczymy, jak to będzie z tymi nowymi Apisto. Jestem bardzo, bardzo ciekawy. To jeszcze wchodziła opcja pielęgnic kakadu, no ale z tym tutaj nic nie wyjdzie. Zobaczymy, jakie to akwarium będzie duże, bo zamawiałem inne, będzie inne, gdy je kupię. Trochę nie udało się dograć wszystkiego ze szklarzem, jeżeli chodzi o wymiar. Będzie większe niż zamówiłem, no ale chyba lepsze większe jak mniejsze. Mam nadzieję, że przed świętami albo po świętach uda się to wszystko ruszyć, no i będzie inny zbiornik. Trochę ta przekładka mnie przeraża, no ale myślę, że jakoś damy radę. Myślę, że to będzie taki proces, który Pozwoli mi się troszkę akwarystycznie rozwinąć, no bo w większym akwarium większe możliwości, lepsza możliwość obserwacji tego, co w nim jest. No, myślę, że będzie dobrze. No dobra, kochani, to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w następnym filmiku. Pozdrawiam.